Witam serdecznie. Taka króciutka prezentacja roweru kolegi e-bike'a. Mm, kółeczka grube, jak widać. Hamulce tarczowe fajne.
Hydrauliczne.
Hydrauliczne właśnie. A to jest różnica. I to nawet dosyć spora. Baterię mamy w ramie, także jej nie widać. Bardzo ładnie jest to wszystko zrobione. Amortyzator. I co? Silnik o mocy tysiąca watów. E, powiem szczerze, że przyspieszenie ma. Może uda się na końcu pokazać. Także fajny rowerek jest. Mm, wykonanie, sami widzicie, jest piękne. Wyświetlacz. Wszystkie, no tak kręcimy to w nocy, ale kolega, mówię, dopiero co kupił ten sprzęt i też bardzo mało o nim wie. O, także lampka z przodu też bardzo wydajna. Koła jak w motocyklu. W ogóle cały ten rower, ten e-bike wygląda moim zdaniem kosmicznie. Fajne są te kolory, to wszystko, siodełko jest bardzo wygodne, duże, szerokie. Wszystko jest bardzo ładnie wykonane.
Przerzutki Shimano
Obręcze, przerzutki Shimano, a tutaj e, tak, e, opony dobrej jakości, ba-, bardzo szerokie balony, a jak wiadomo, czym ten balon jest większy, tym ten komfort jazdy jest też większy.
Tourney
Amortyzuje pięknie. Zobaczcie na jakość tego wykonania. Naprawdę jest fajne. I teraz takie pytanko może tutaj, ile taki rower kosztuje nowy? E-bike. Ile?
w granicach pięciu tysięcy.
pięć tysięcy. Ja uważam, to nie jest zła suma, bo jakby się chciało pakiet baterii, wszystko, czyli prostownik, wszystko robić samemu, no to z tymi parametrami, które są tutaj, wydałoby się jednak chyba więcej. A tu mamy wszystko oryginalnie, ładnie zrobione. No. Także co?